Pokaż, czy nie kręcisz.
No nie kręcę.
Tak, aha, jasne. A tutaj liczby to co?
Mm. Jak syczy.
No i?
Taki worek drewna kosztuje dwa pięćdziesiąt.
A takie sześć euro.
dwa euro pięćdziesiąt. Nawet wygodne
No.
do kupienia. Za dwadzieścia euro ma się osiem takich worów, co jest jakieś pięćdziesiąt kilo mokrego drewna.
No. No, bo wczoraj byłam na...
Jak się pali mocno, to można dwa worki, tak, tak jak się koło południa zapali, to około dwóch worków dziennie takiego e, tego, tak dwóch toreb dziennie, dwóch worków dziennie takiego drewienka i na płytę D V D.
A na co to nagranie?
Ja będę też się bawił w, w płyty D V D.
A.
No i ze dwa wiaderka węgla i ten kominek tak fajnie bucha wtedy.
Ja powiem, że wczoraj byłam na